No i mamy coś niesamowitego. W dobie braku produktu mam dwa domy, ale to już nie jest Pinet, tylko to jest Xeresa, czyli mamy 2 kilometry do morza. Jeden z domów ma wodę i prąd. Czyli jak ktoś kupi oba, to sobie połączy, ma tą wodę i prąd. A drugi jest wyłącznie jako taki magazyn. Większość rzeczy do zburzenia, do zrobienia na nowo, ale mówimy o dobrych możliwościach. Jedziemy, czyli każdy dom ma na każdym piętrze 80 metrów. Ten, co ma wodę i prąd, jest w troszkę lepszym stanie. I to taka właśnie ciekawostka, że kiedyś było u góry, były magazyny, coś tam się trzymało dla zwierząt, na dole były zwierzęta, a z przodu mieszkali ludzie. No i tak, mamy tutaj tarasik, dach do wymiany, belki do wymiany, czyli naprawdę grubszy remont. Domy można kupić razem lub osobno. Tu u góry pokoik. Jak kto to podzieli, czy z tego zrobi dwa pokoiki, to już jest dowolna opcja. Typowe domy hiszpańskie sprzed 80 lat. Tutaj mamy tą dolną część, która może być jako mieszkalna. Druga część, galeria. Tutaj ktoś to używa w tej chwili jako kuchnię letnią. Robią sobie te słynne paeje. Jest odprowadzenie wody, jest dopływ wody, jest prąd. I tu jest ta tylna część, którą pokazywałem z góry. Łazienka. Tutaj magazyn, gdzie oczywiście z tego też można zrobić część mieszkalną. Można obie te części, przód i tył, połączyć. Fenomen właśnie, że tu można otworzyć, mieć mały samochód spokojnie schować. Wychodzimy na ulicę. Jest to cicha, spokojna uliczka. I mamy dwa domy razem. I drugi ma troszkę szerszy garaż. Ale tu mówię, nie ma wody, prądu. Z tym, że można połączyć te dwa domy, burząc tą ścianę.
Remont totalny, to już mówiłem. Tu nie ma co ukrywać. Większy wkład. Można kupić oba, w jednym mieszkać, zrobić sobie tam pokoik i remontować drugi, potem pierwszy, jak kto woli. Akurat sytuacja jest taka, że to są domy z jednej rodziny i są dwa niezależne akty notarialne. Jeden jest rodziców właściciela tej części, no a tutaj jest właściciel z dwiema siostrami i to sprzedają. Tutaj mamy pokoiki. Jeden, drugi. Sufit to wszystko do wymiany. I tu jest trzeci pokoik. I sufit, wszystko o trzcinowy dach. Także nie ma co tutaj dużo mówić, na pewno do wymiany. Uwaga, podaję ceny. Jeden i drugi dom kosztuje 39 tysięcy euro. Każdy. Czyli jeden 39, drugi 39. Można kupić osobno lub razem. Jak ktoś chce jakąś ofertę złożyć, można rozmawiać, naprawdę. Xeraco. Super ciche, spokojne miejsce. Blisko do plaży, tam jest kościół. Pociąg z Walencji. Także warto pomyśleć. Czekam na zapytania pedro68@tlen.pl lub +34 634 802 410. Dwa domy wspólnie lub niezależnie Xeresa po 39 tysięcy euro sztuka.